Czy kiedykolwiek słyszałeś o kraju, w którym to kobiety składają propozycje małżeńskie? Miejscu, gdzie znajduje się prawdziwa wioska krasnoludków? A może o miasteczku z tylko jednym mieszkańcem, które wciąż wymaga wizy do wjazdu? A co powiesz na ulicę tak stromą, że samochody muszą być parkowane bokiem, żeby nie zjechały w dół? To Nowa Zelandia, kraj tak niezwykły, że to, co brzmi jak żart, jest w rzeczywistości prawdziwe. Odkryjmy 15 najbardziej fascynujących i niewiarygodnych faktów o tym unikalnym kraju. Jeśli uważasz, że piękno zależy od makijażu, eleganckich ubrań czy wdzięcznych poz, kobiety z Nowej Zelandii nadadzą temu pojęciu zupełnie nowe znaczenie. Dorastają wśród gór, oceanów i czystego powietrza, gdzie rozwiane włosy po dniu spędzonym na świeżym powietrzu stają się symbolem wolności. Od Wellington po Queenstown łatwo spotkać kobiety w dresach i bluzach, prowadzące ciężkie samochody, surfujące samotnie o wschodzie słońca, czy prowadzące sesję jogi przy ognisku w nocy. Często preferują brak makijażu, akceptując swoje naturalne loki, opaloną skórę i cichą pewność siebie, która pochodzi z życia w wolności każdego dnia, zamiast dążenia do idealnego wyglądu. Kobiety z Nowej Zelandii były pierwszymi na świecie, które zdobyły prawo do głosowania w 1909 roku, a wciąż prowadzą w globalnym rankingu równości i niezależności. Wiele z nich zarządza farmami lub prowadzi własne małe firmy z domów na wzgórzach, żyjąc prosto, ale radośnie. A jeśli zastanawiasz się, czy są otwarte na międzynarodowe romanse, odpowiedź brzmi: prawdopodobnie tak, zwłaszcza jeśli jesteś szczery, życzliwy i gotowy dzielić życie, które ceni prostotę i wolność. Chcesz wiedzieć, jakie są najpopularniejsze aplikacje randkowe w Nowej Zelandii? Napisz tak poniżej, a zdradzę je. Jeśli jest miejsce, gdzie ludzie wyrażają szacunek i więź w sposób, którego nigdy byś się nie spodziewał, to Nowa Zelandia. Maorysi, którzy stanowią około 16% populacji, mają tradycyjne powitanie zwane hongi, gdzie dwie osoby stykają nosy, aby podzielić się oddechem życia. Dla Maorysów hongi to więcej niż tylko sposób na powiedzenie cześć. To gest akceptacji, witający kogoś jako część społeczności. Wielu odwiedzających uznaje to doświadczenie za głęboko poruszające. Co czyni kulturę Maorysów jeszcze bardziej niezwykłą, to fakt, że kobiety mogą składać propozycje podczas tradycyjnych ceremonii. Kobieta może ofiarować ręcznie robioną bransoletkę lub inny mały prezent jako znak swoich uczuć. W ich oczach miłość musi pochodzić z równości i wolności wyboru. To perspektywa, którą wielu zagranicznych mężczyzn może uznać za zaskakującą i inspirującą. W codziennym życiu większość Maorysów mieszka w obszarach wiejskich, takich jak Rotorua. Budują drewniane domy, żyją z rodziną wielopokoleniową i gotują, korzystając z hangi, metody gotowania jedzenia w piecach podziemnych. Ich sposób życia jest bliski naturze.
Kąpią się w gorących źródłach, opowiadają ancestralne historie przy ognisku i wierzą, że każdy ptak i każdy podmuch wiatru niesie duchy ich przodków. Przed ważnymi okazjami często wykonują hakę, potężny tradycyjny taniec, który ogłasza, to jest kultura wypełniona dumą, szacunkiem i inspiracją. Jeśli kiedykolwiek marzyłeś o spacerze po świecie Frodo Bagginsa, Nowa Zelandia może spełnić to marzenie. Hobbiton, słynna wioska z Władcy Pierścieni, znajduje się w Matamata na Wyspie Północnej. Leży na farmie mlecznej o powierzchni około 1200 akrów i została zbudowana ręcznie na potrzeby filmów. Po ogromnym sukcesie filmów, wioska została zachowana i przekształcona w atrakcję turystyczną. Odwiedzający mogą zwiedzać 44 urocze hobbitowe domki, spacerować po zielonych ogrodach warzywnych, podziwiać okrągłe drzwi, małe drewniane meble, rustykalną studnię i kołumajni, które każdego ranka wydobywają prawdziwy dym. Nie ma plastikowych dekoracji ani sztucznego światła. Wszystko jest wykonane z prawdziwego kamienia, drewna i roślin. Mieszkańcy Matamata są gościnni i bardzo dumni ze swojej gościnności. Wszyscy witają się słowem mate, nawet obcy, i zawsze są gotowi podzielić się napojem lub wskazać drogę z życzliwością. Wielu mieszkańców pracuje jako rolnicy w ciągu dnia, a w nocy jako przewodnicy Hobbitonu, opowiadając historię o Śródziemiu, jakby naprawdę tam należeli. Fani filmów i miłośnicy klasycznych przygód mogą cieszyć się lampką piwa rzemieślniczego w karczmie Zielonego Smoka, usiąść pod drzewem imprezowym, gdzie Bilbo kiedyś przemawiał, lub stanąć w miejscu, gdzie Gandalf po raz pierwszy wszedł do wioski. Ciekawostką jest, że Maorysi nazywają to miejsce ziemią małych marzeń, ponieważ budzi wyobraźnię i dziecięcą radość w każdym odwiedzającym. Niektórzy ludzie nawet wybierają to miejsce na obchody swoich urodzin, tak jak robiły to hobbitki. Zanim kontynuujemy naszą podróż, jeśli uważasz, że ten materiał jest interesujący, nie zapomnij kliknąć lubię to i subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych dziwnych historii z całego świata. Whangamomona to maleńka osada w dystrykcie Stratford w regionie Manawatu-Wanganui, zamieszkana przez zaledwie około 30 do 40 osób. Zyskała sławę, ogłaszając się republiką, z własnymi paszportami, Dniem Narodowym, a nawet prezydentem. Co ciekawe, lokalny urząd miejski mieści się w pubie z epoki wiktoriańskiej, który stoi od ponad wieku. Odwiedzający mogą napić się zimnego piwa, składając jednocześnie wniosek o paszport republiki, który kosztuje tylko kilka dolarów. Wszystko to traktowane jest jako w pełni legalne w miasteczku. W pobliżu znajduje się to, co może być najmniejszą stacją benzynową na świecie. To jedna pompa bez zadaszenia i obsługi, a paliwo tankujesz i płacisz samodzielnie. Społeczność ceni sobie całkowite wzajemne zaufanie.
Ludzie nie zamykają drzwi w ciągu dnia. Domy w okolicy są ręcznie budowane z drewna z ciemnymi metalowymi dachami. Podwórka często pełnią funkcję zagrody dla kóz lub warsztatów. Niektóre domy wciąż mają styl z początku XX wieku, z długimi werandami, drewnianymi elewacjami i trejażami oplecionymi pnączami. Nie ma policjantów, kamer bezpieczeństwa ani sygnalizacji świetlnej. Mimo to miejsce pozostaje spokojne od 100 lat. Każdy nosi dziwaczny przydomek, jak Dave, który szepta do kóz, czy Nenach, królowa podnoszenia flag. Jeszcze bardziej zaskakujące, co 2 lata całe miasteczko przeprowadza wybory prezydenckie, w których kandydatami mogą być ludzie, psy lub kozy. Czy odważyłbyś się mieszkać w takim miasteczku? Jeśli tak, napisz jeden poniżej i podziel się tym z przyjaciółmi, aby nie przegapili najdziwniejszych miejsc na ziemi. Najstromsza ulica na świecie. Może być trudno w to uwierzyć, ale w Nowej Zelandii znajduje się ulica tak stroma, że piłka tenisowa upuszczona na jej szczycie może toczyć się bez końca. To ulica Baldwin w Dunedin, która została uznana przez Księgę Rekordów Guinnessa za najstromszą ulicę na świecie z nachyleniem 38%. To oznacza, że na każde 9 stóp przejścia w poziomie wznosi się prawie 3 stopy w pionie. W 2019 roku Baldwin tymczasowo stracił tytuł na rzecz ulicy w Walii, ale w 2020 roku Guinness przywrócił tytuł po przyznaniu się do błędu w pomiarze. Mieszkańcy byli tak zachwyceni, że wydrukowali wizerunek ulicy na koszulkach, kubkach, breloczkach, a nawet obrożach dla zwierząt. Z powodu ostrego nachylenia samochody muszą być parkowane bokiem, a nie równolegle. Pojazdy tutaj polegają na mocnych hamulcach ręcznych, a mieszkańcy przyzwyczaili się do wspinania się na wzgórze, co stało się częścią ich codziennych ćwiczeń. Bez ostrożności samochody mogą łatwo stoczyć się w dół. Domy przy ulicy Baldwin są wbudowane w nachylenie, wydają się przechylone z zewnątrz, ale w środku są idealnie poziome. Co roku tysiące ludzi bierze udział w wyścigu na szczyt, a najszybszy otrzymuje specjalny medal. Zimą ulica zamienia się w naturalny stok do jazdy na nartach. W Nowej Zelandii istnieje zabawna, ale urokliwa aktywność, która na początku rozśmiesza odwiedzających, ale przyciąga tysiące turystów z całego świata. To możliwość wypożyczenia owcy i zabrania jej na spacer po okolicy. W regionach takich jak Waikato, Otago czy Queenstown podróżnicy mogą prowadzić 50-kilogramową owcę jak zwierzę domowe, czesać jej wełnę, wołać ją po imieniu i robić zdjęcia na szerokich otwartych polach, które wyglądają jak sceny filmowe z Hobbita. Nowa Zelandia ma ponad 25 milionów owiec, podczas gdy populacja ludzi wynosi tylko około 5 milionów 200 tysięcy. To oznacza, że każda osoba mogłaby praktycznie posiadać 5 owiec. Wiele farm przekształciło ten fakt w specjalne doświadczenie turystyczne, gdzie odwiedzający mogą nauczyć się, jak gwizdać, aby wołać owce i zrozumieć prosty język pastwiskowy, który lokalni mieszkańcy znają od pokoleń.
W niektórych obszarach owce są szkolone, aby podążać za odwiedzającymi, pozować do zdjęć lub nawet siadać obok nich podczas przerw. Rolnicy z dumą wyjaśniają, że każdy pasterz ma swój własny gwizdek, a gdy owce wracają natychmiast, jakby słyszały swoje imiona. Nawet odbył się krajowy konkurs gwizdania do owiec, a w pewnym momencie rząd mianował krajowego dyrygenta owiec, co pokazuje, jak głęboko te zwierzęta są wplecione w kulturę Nowej Zelandii. Kultura chodzenia boso to jeden z najbardziej niezwykłych zwyczajów w Nowej Zelandii, który często zaskakuje zagranicznych odwiedzających. Ten nawyk jest tak powszechny, że widok lokalnych mieszkańców, szczególnie dzieci i nastolatków, chodzących boso w miejscach publicznych, jest całkowicie normalny i powszechnie akceptowany przez wszystkich. Możesz łatwo natknąć się na ten widok w wielu miejscach, w trawiastych parkach, na miejskich chodnikach, w sklepach spożywczych, supermarketach, a nawet na terenie szkół. Ta tradycja wynika z głębokiego związku z naturą, poczucia prostoty i komfortu, a czasem po prostu radości z odczuwania ziemi pod stopami. Dla Nowozelandczyków chodzenie boso nie jest postrzegane jako niegrzeczne czy nieczyste. Uważają to za naturalną część swojego zrelaksowanego stylu życia, pokazując społeczeństwo, które ceni wolność i nie martwi się zbytnio formalnościami. W Nowej Zelandii nie musisz patrzeć w górę, aby zobaczyć gwiazdy. Możesz spojrzeć w dół, w głąb ziemi. Jaskinie świecących robaków Waitomo są jednymi z najpiękniejszych i najbardziej tajemniczych miejsc na świecie. Wewnątrz miliony świecących robaków zwanych Arachnocampa luminousae, gatunkiem występującym tylko w Nowej Zelandii, rozświetlają ciemność jak galaktyka pod ziemią. Jaskinie powstały z pradawnego wapienia ponad 30 milionów lat temu, datując się na czasy sprzed wyginięcia dinozaurów. Te maleńkie stworzenia tworzą jedwabiste nici i świecą, aby zwabić owady w swoje pułapki. Zwiedzanie jaskiń odbywa się w całkowitej ciemności, gdzie odwiedzający cicho dryfują na łodziach. Nie ma latarek ani mowy, tylko delikatny dźwięk płynącej wody i migoczące światło nad głowami. To uczucie jak unoszenie się w przestrzeni kosmicznej. Wielu filmowców twierdziło, że piękno Waitomo przewyższa wszystko, co można stworzyć za pomocą efektów komputerowych. Odkryte przez Maorysów setki lat temu, Waitomo ma głębokie znaczenie kulturowe i duchowe. Przyjmuje odwiedzających od 1889 roku, a dziś ponad milion podróżników z całego świata przyjeżdża każdego roku, aby doświadczyć jego magii. Czy chciałbyś odwiedzić to miejsce przynajmniej raz w życiu, aby zobaczyć ten zapierający dech w piersiach widok? Jeśli tak, napisz 2 poniżej i podziel się tym wideo z przyjacielem, z którym chciałbyś tam pojechać.
które znajdziesz tylko w Nowej Zelandii. W Nowej Zelandii, szczególnie w Rotorua, znanej jako stolica gorących źródeł, ludzie przyjeżdżają nie tylko po to, aby się kąpać, ale także po to, aby nawiązać kontakt z naturą, mocząc się w cedrowych wannach otoczonych leśnym krajobrazem. Miejscowi wierzą, że ciepło tych źródeł oczyszcza zmęczenie, leczy duszę i przygotowuje do kolejnych wielkich kroków w życiu. Ta starożytna tradycja trwa w znanych spa, takich jak Hell's Gate, gdzie odwiedzający mogą pokryć się tradycyjnym maoryskim błotem mineralnym, zanim zrelaksują się w drewnianej wannie z widokiem na wulkan. Niektóre miejsca serwują nawet dania hangi, gotowane na parze geotermalnej, tak jak robili to przodkowie Maorysów. W Onsen Hot Pools w Queenstown goście mogą się relaksować w otoczeniu ośnieżonych szczytów, patrząc w kierunku słynnego pasma górskiego Remarkables, czując się, jakby kąpali się w spokojnej scenerii z Władcy Pierścieni. Wiele par wybiera tę scenerię, aby złożyć propozycję lub świętować rocznicę pod gwiazdami, podczas gdy gorąca woda paruje wokół nich. Z opłatami za wstęp w przedziale od 30 do 60 zł za wizytę, to, co otrzymujesz, to więcej niż zwykła kąpiel. To podróż z powrotem do natury i cicha podróż do samego siebie. Nowa Zelandia zajmuje szczególne miejsce na mapie świata nie tylko jako piękny i odległy kraj wyspiarski, ale także jako jedno z pierwszych miejsc na Ziemi, które codziennie widzi wschód słońca. Ponieważ leży tuż na zachód od międzynarodowej linii zmiany daty, wschodnie części kraju, szczególnie Gisborne na Wyspie Północnej i Wyspy Chatham, są jednymi z pierwszych zamieszkanych regionów na świecie, które doświadczają światła dziennego po każdym obrocie planety. Dla zarówno mieszkańców, jak i podróżnych, to naturalne zjawisko niesie głębokie znaczenie. Nowa Zelandia symbolizuje nie tylko początek nowego dnia, ale także symbol odnowy, optymizmu i świeżych początków. Co roku tysiące odwiedzających podróżuje do Gisborne, znanego również jako stolica wina Nowej Zelandii, aby doświadczyć tego niezwykłego momentu. Stojąc cicho na czystej plaży, obserwując pierwsze promienie światła wschodzące z Oceanu Spokojnego, odczuwasz silne poczucie spokoju, inspiracji i połączenia ze światem. Nowa Zelandia to naprawdę wymarzone miejsce dla każdego, kto chce poczuć cud bycia jednym z pierwszych, którzy witają nowy dzień na Ziemi. Nowa Zelandia często nazywana jest rajem ochrony przyrody z powodu swojego głębokiego zaangażowania w ochronę środowiska. Prawie 1/3 całkowitej powierzchni kraju jest oficjalnie przeznaczona i starannie zarządzana jako parki narodowe, rezerwaty przyrody, inne chronione obszary. Takie podejście nie tylko chroni zapierające dech w piersiach krajobrazy Nowej Zelandii, od wysokich gór i lodowców po dziewicze wybrzeża, ale także zapewnia bezpieczne domy dla rzadkich roślin i zwierząt, które nie występują nigdzie indziej na świecie. Fascynującym faktem jest, że Nowa Zelandia jest jednym z nielicznych krajów, w których nie ma rodzimych węży. To pomaga stworzyć bezpieczny i spokojny ekosystem, zwłaszcza dla jej słynnych nielotnych ptaków, takich jak kiwi, co dodaje wyjątkowego piękna i spokojnej atmosfery temu narodowi. Czy wolałbyś mieszkać w nowoczesnym mieście, czy wśród świeżej, naturalnej piękności Nowej Zelandii?
Napisz poniżej i daj mi znać. Relacja między Nową Zelandią a owcami wykracza daleko poza proste statystyki rolnicze. Reprezentuje unikalne osiągnięcie rolnicze, które kształtowało gospodarkę, kulturę i międzynarodową tożsamość kraju przez ponad 150 lat. Podczas gdy populacja ludzi w Nowej Zelandii wynosi około 5 milionów 300 tysięcy, obecnie na wyspach pasie się około 26 milionów owiec. To oznacza, że każdy Nowozelandczyk dzieli swoją ojczyznę z mniej więcej 5 owcami. Choć ten wskaźnik zmniejszył się z szczytowego poziomu w 1982 roku, kiedy to przypadało około 22 owiec na osobę, Nowa Zelandia wciąż utrzymuje najwyższy wskaźnik owiec do ludzi wśród wszystkich krajów na świecie. To nie tylko zabawna statystyka, ale odzwierciedla fundamentalne znaczenie hodowli owiec dla podstaw ekonomicznych i tożsamości kulturowej Nowej Zelandii. Wizualny wpływ tej populacji owiec jest niezwykły. Na zielonych wzgórzach i rozległych równinach, które charakteryzują krajobraz Nowej Zelandii, stada białych owiec tworzą żywe wzory, które zmieniają się wraz z porami roku i warunkami pogodowymi. Z okien samolotów wieś wygląda jak ogromne zielone płótno, pokryte poruszającymi się białymi chmurami, które przesuwają się po terenie. Przemysł owczy wspiera tysiące rodzin i całe społeczności wiejskie. Hodowla owiec wymaga specjalistycznej wiedzy przekazywanej z pokolenia na pokolenie, w tym zrozumienia hodowli, żywienia, wzorców pogodowych i zarządzania gruntami. Wiele farm jest w tych samych rodzinach od ponad wieku, tworząc głębokie więzi między ludźmi a ziemią, którą zarządzają. Wpływ ekonomiczny sięga daleko poza same farmy. Przemysł przetwórstwa wełny, produkcji mięsa i eksportu zatrudnia tysiące dodatkowych osób w miastach i miasteczkach w całym kraju. Wełna nowozelandzka jest ceniona na całym świecie za jakość i zrównoważony rozwój, a jagnięcina nowozelandzka stała się produktem premium w restauracjach na całym świecie. Znaczenie kulturowe pojawia się w wszystkim, od symboli narodowych po codzienny język. Nowozelandczycy z dumą nazywają siebie kiwi, ale również przyjmują humor i wizerunki związane z owcami jako część swojej narodowej charakterystyki. Żart, że w Nowej Zelandii łatwiej spotkać owce niż sąsiada, ujmuje urok kraju, w którym życie rolnicze pozostaje centralnym elementem tożsamości narodowej. W świecie, w którym symbole narodowe zazwyczaj przedstawiają groźne drapieżniki lub szybujące orły, Nowa Zelandia wybrała coś zupełnie innego, małego, nielotnego, nocnego ptaka, który ucieleśnia pokorę, wyjątkowość i cichą determinację. Ptaki kiwi doskonale reprezentują podejście Nowej Zelandii do życia, wybierając substancję zamiast ostentacji i autentyczność zamiast sztucznego przepychu. Kiwi posiadają niezwykłe cechy, które czynią je wyjątkowymi wśród ptaków na ziemi. Mają długi, zakrzywiony dziób i są jedynym ptakiem, który polega głównie na zmyśle węchu, a nie wzroku, do nawigacji i polowania. Używając swojego wrażliwego dzioba jak wyrafinowanej sondy, kiwi poszukują owadów i robaków ukrytych pod ziemią, pokazując, że sukces często pochodzi z rozwijania unikalnych podejść, a nie podążania za konwencjonalnymi metodami.
Rozmnażanie kiwi jest równie niezwykłe. Ich jaja stanowią około 25% masy ciała matki, co czyni je jednymi z największych jaj w stosunku do masy ciała w królestwie zwierząt. Ten biologiczny fakt odzwierciedla coś głębokiego w kulturze Nowej Zelandii, gotowość do dużych inwestycji w przyszłość i pełne zaangażowanie w ważne przedsięwzięcia, nawet gdy wysiłek wydaje się nieproporcjonalny do natychmiastowych korzyści. Nowozelandczycy przyjęli kiwi jako więcej niż tylko symbol dzikiej przyrody. Znaki drogowe z napisem Kiwi Crossing są powszechne w całym kraju, przypominając kierowcom, aby zwracali uwagę na te cenne ptaki i jeździli ostrożnie przez ich siedliska. To odzwierciedla społeczeństwo, które priorytetowo traktuje ochronę wrażliwych członków ponad wygodę czy szybkość. Kiwis są również znane ze swojej oddania relacjom rodzinnym. Łączą się na całe życie, dzielą odpowiedzialność za gniazda równo między samcami i samicami, a swoje młode wychowują z cierpliwą dedykacją. Te zachowania odzwierciedlają wartości, które są drogie Nowozelandczykom. Lojalność, równość i zaangażowanie w dobro wspólne ponad indywidualny rozwój. Aby zobaczyć kiwi w ich naturalnym środowisku, odwiedzający mogą zwiedzać sanktuaria w Rotorua lub Zelandii, ale doświadczenie wymaga cierpliwości i szacunku. Kiwi są z natury nieśmiałe i preferują ciche otoczenie, ucząc obserwatorów, że najbardziej znaczące spotkania często wymagają zwolnienia tempa i podchodzenia z pokorą, a nie domagania się natychmiastowej gratyfikacji. Lekkomyślne podejście Nowej Zelandii do życia i szczere uczucie do zwierząt osiągają szczyt w niezwykłych historiach kotów, które zdobyły status celebrytów i honorowe stanowiska rządowe. Choć żaden kot nigdy nie pełnił oficjalnego stanowiska politycznego, kilka z nich zdobyło szeroką sławę i uznanie, co pokazuje unikalną zdolność Nowej Zelandii do odnajdywania radości i znaczenia w nieoczekiwanych miejscach. Najbardziej znanym z tych kocich celebrytów był Mittens, przygodowy kot Wellington, który stał się sensacją w mediach społecznościowych dzięki swojej odważnej ciekawości i przyjaznemu usposobieniu. Mittens znany był z włóczenia się po domach, biurach, sklepach, a nawet kościołach w centrum miasta, traktując całe Wellington jako swoje osobiste terytorium. Jego spokojna pewność siebie w odkrywaniu nowych miejsc i spotykaniu nowych ludzi uczyniła go ukochanym symbolem gościnności miasta. Przygody Mittensa były dokumentowane przez mieszkańców, którzy fotografowali go w różnych miejscach w Wellington, tworząc śledzenie w mediach społecznościowych, które wzrosło do tysięcy. Jego zrelaksowane podejście do obcych i jego oczywiste przekonanie, że każdy budynek w mieście jest otwarty na jego inspekcję, doskonale uchwyciło przyjazny, dostępny charakter Wellington. W 2020 roku burmistrz oficjalnie uhonorował Mittensa kluczem do miasta, uznając jego wkład w szczęście społeczności i poczucie więzi.
Innym pamiętnym kotem była Puddles, znana jako pierwsza kotka Nowej Zelandii w czasach Jacindy Ardern jako premier. Puddles miała swoje konto na Twitterze i zdobyła znaczną popularność w internecie dzięki dowcipnym postom i urokliwym zdjęciom, które pokazywały lżejszą stronę życia politycznego. Kiedy Puddles niespodziewanie zmarła w 2017 roku, z całego kraju i świata napłynęły hołdy, pokazując szczere uczucie, jakie ludzie żywili do tej małej ambasadorki radości. Te historie ujawniają coś głębszego o kulturze Nowej Zelandii, społeczeństwo, które ceni życzliwość, więzi społeczne i zdolność do odnajdywania szczęścia w prostych przyjemnościach. W świecie często zdominowanym przez poważne dyskursy polityczne i złożone problemy społeczne, Nowa Zelandia udowadnia, że humor, ciepło i docenienie małych radości mogą być równie ważne jak większe decyzje polityczne. Ostatni fakt o Nowej Zelandii może być najważniejszy dla zrozumienia, dlaczego ten kraj nieprzerwanie zajmuje wysokie miejsca w rankingach najszczęśliwszych i najbardziej przyjaznych do życia miejsc na świecie. Nowa Zelandia osiągnęła coś, co umyka większości rozwiniętych krajów: prawdziwą równowagę między produktywnością a dobrostanem, między sukcesem ekonomicznym a jakością życia, między osiągnięciami indywidualnymi a więziami społecznymi. Ta równowaga nie jest przypadkowa ani tymczasowa. Jest wbudowana w fundamentalną strukturę społeczeństwa nowozelandzkiego poprzez wartości kulturowe, praktyki w miejscu pracy i wybory stylu życia, które priorytetowo traktują długoterminowe szczęście ponad krótkoterminowe zyski. Pracownicy regularnie opuszczają swoje miejsca pracy na czas, aby spędzić wieczory z rodziną i przyjaciółmi lub po prostu cieszyć się samotnym czasem w naturze. Kawiarnie zamykają się wcześnie, weekendy są uważane za święte, a całkowicie normalne jest widzieć rodziny piknikujące nad jeziorami lub przyjaciół zbierających się na grillach na plażach w ciągu tygodnia. Naturalne środowisko odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu tej równowagi. Z nieskazitelnymi jeziorami, plażami, górami i lasami nigdy nie dalej niż kilka godzin jazdy od każdego miasta, Nowozelandczycy naturalnie włączają aktywności na świeżym powietrzu do swoich codziennych rutyn. Wędrówki, kajakarstwo, jazda na rowerze, surfing i biwakowanie to nie są zajęcia na specjalne okazje, ale regularne części życia, które zapewniają fizyczne ćwiczenia, mentalny relaks i duchowe odnowienie. Ta integracja natury w codzienne życie tworzy społeczeństwo, w którym ludzie pozostają ugruntowani i połączeni z czymś większym niż ich bezpośrednie troski. Sukces mierzy się nie tylko dochodem czy awansem zawodowym, ale także ogólnym zadowoleniem z życia, relacjami rodzinnymi, zaangażowaniem w społeczność i osobistym spełnieniem. Ludzie ciężko pracują, gdy pracują, ale wiedzą również, jak przestać pracować i w pełni zaangażować się w inne aspekty życia. Efektem jest kultura, która produkuje zarówno dobrobyt ekonomiczny, jak i prawdziwe szczęście. Nowa Zelandia nieprzerwanie zajmuje wysokie miejsca w międzynarodowych miarach zadowolenia z życia, jakości środowiska, spójności społecznej i ogólnego dobrostanu.
Ludzie żyją dłużej, zdrowiej, a jednocześnie utrzymują silne społeczności i zrównoważone relacje z otaczającym ich środowiskiem. Nowa Zelandia to nie tylko cel podróży, to inny świat, w którym rzeczy, które wydają się niemożliwe gdzie indziej, istnieją tak naturalnie i urokliwie. Od ludzi żyjących w harmonii z naturą po unikalne zwyczaje, miasteczka i tradycje wypełnione ludzką życzliwością, wszystko w tym kraju wydaje się zarówno dzikie, jak i nowoczesne, proste, ale wolne. To miejsce, które przypomina nam, że szczęście nie zawsze pochodzi z gonitwy za nowościami, ale z odwagi bycia autentycznym, bycia innym i doceniania prostej piękności codziennego życia. Jeśli również marzysz o postawieniu stopy w tej ziemi innej niż wszędzie na ziemi, kliknij lubię to, aby wesprzeć tę podróż odkrywania. Podziel się, który fakt o Nowej Zelandii zaskoczył lub zaimponował Ci najbardziej i nie zapomnij subskrybować, aby odkrywać więcej dziwnych, inspirujących miejsc na naszej planecie.